Netflix ograniczył współdzielenie konta, co sprawiło, że coraz więcej osób zwraca się ku innym platformom. Ale czy na innych VOD można współdzielić konto? Na jakich zasadach i ile to kosztuje? Konrad Kozłowski, Antyweb, zapraszam do materiału. Pod koniec maja Netflix ujawnił szczegóły dotyczące zasad współdzielenia konta na platformie w Polsce. Według nowych zapisów w regulaminie z jednego konta mogą korzystać domownicy w ramach gospodarstwa domowego, a także w innych lokalizacjach podczas wyjazdów na urlop czy służbowo. Współdzielenie konta z osobami, które nie mieszkają pod jednym dachem, wiązać się jednak będzie z dodatkowymi kosztami. Za każdy taki profil doliczane jest 9,99 zł miesięcznie do opłaty abonamentowej. Jeśli się na to nie zdecydujecie, możecie przenieść profil z historią i listą ulubionych na inne konto. Jak na razie żaden z pozostałych serwisów VOD nie zdecydował się na taki krok. Niezależnie od tego, czy korzystacie z Disney+, HBO Max, Sky Showtime, Amazon Prime Video, Viaplay, Polsat Box czy Player, będziecie mogli współdzielić konto z bliskimi osobami, gdyż platformy nie wykonują żadnych ruchów ku temu, by ograniczać współdzielenie. Regulaminy mogą zawierać odpowiednie zapisy, które dotyczą takich zagadnień, ale nie natrafiono jeszcze na przypadki, by którakolwiek z usług skutecznie wymagała od użytkowników potwierdzeń logowania albo dodatkowych opłat za współdzielenie konta. Ceny w serwisach VOD nie zmieniają się tak dynamicznie jak ceny produktów w sklepach na półkach, ale dodam, że poniższe zestawienie dotyczy kwot z końca czerwca 2023 roku. Niektóre z serwisów zapowiadały pewne zmiany, inne otwarcie mówiły, że do aktualizacji cen dojdzie, a inne nie wspominały jeszcze o takich decyzjach. Ceny jednak powolutku rosną i na przyszły rok prawdopodobnie każda z dużych platform VOD zaktualizuje swoje ceny. W chwili obecnej najkorzystniejsza oferta należy do Amazon Prime Video, gdzie przy zakupie rocznej subskrypcji zapłacimy zaledwie 49 zł, ale pamiętajcie, że udostępniając dane do logowania innym osobom na platformie VOD, pozwalacie im też na dostęp do waszego konta Amazon, za pomocą którego można robić zakupy online oraz uzyskać dostęp do wszystkich innych usług Amazonu. Pozostałe serwisy nie różnią się znacząco od siebie przy dzieleniu konta na 2, 3 czy nawet 4 osoby. W kwestii profili sytuacja jest dosyć korzystna na każdej z platform, ponieważ minimum platformy pozwalają założyć 5 profili. Jedynie Disney Plus przewiduje korzystanie z jednego konta przez aż 7 różnych osób. Przyjrzyjmy się teraz, jak konkurencja wypada na tle Netflixa. Zacznijmy od Disney Plus, gdzie cena abonamentu wynosi 28 zł i 99 groszy miesięcznie, a jeśli zdecydujecie się na ofertę roczną, to zapłacicie 289 zł i 90 groszy. Maksymalna liczba profili 7, a maksymalna liczba jednoczesnych streamów to 4.
HBO Max jest odrobinkę droższe, ponieważ miesięcznie zapłacimy za nie 29 zł i 99 groszy. W skali rocznej dostępna jest jednak oferta kosztująca 234 zł i 99 groszy. Maksymalna liczba profili to 5, ale jednoczesnych streamów możemy mieć tylko 3. W przypadku Sky Showtime, jeśli nie korzystacie z oferty minus 50%, to zapłacicie 24 zł i 99 groszy miesięcznie. W skali roku możecie wybrać ofertę wartą 198 zł i 99 groszy. Maksymalna liczba profili aż 6, ale maksymalna liczba jednocześnie obsługiwanych ekranów to 3. Pod względem finansowym oferta Amazonu wygląda po prostu świetnie, ponieważ miesięcznie zapłacimy tylko 10,99 zł, a rocznie zaledwie 49 zł. Maksymalna liczba profili, które możecie utworzyć na platformie, to 6, a jednocześnie na koncie oglądać można na 3 ekranach. Oferta Viaplay jest odrobinkę skomplikowana, ponieważ miesięcznie możemy tutaj płacić 40 zł lub 55 zł, w zależności od tego, jaki pakiet wybierzemy. Medium albo Total. Jeśli chodzi o liczbę profili, to tutaj maksymalnie utworzymy ich 6, ale jednocześnie możemy odtwarzać na tym jednym koncie tylko na dwóch ekranach. Polsat Box Go i Player mają dość rozbudowane oferty, jeśli chodzi o to, jakie pakiety będziemy dobierać. Najmniej za Polsat Box Go zapłacimy około 40 zł. W przypadku Playera zaledwie 10, ale wtedy będziemy musieli godzić się z reklamami. Obydwie platformy pozwalają na utworzenie maksymalnie do 5 profili, ale pod względem maksymalnej liczby jednocześnie odtwarzanych streamów na różnych urządzeniach Polsat Box Go wypada odrobinkę lepiej, ponieważ możemy to robić na 3 urządzeniach, a w przypadku Playera tylko na 2. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, z jakich platform korzystacie, czy współdzielicie konta z innymi osobami i jak dużo jesteście w stanie zapłacić za platformy VOD w skali miesiąca albo roku. Dzięki za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia w następnym wideo. Cześć!